No więc, moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu z cyklu Historie potłuczone i oczywiście zapraszam na kolejną historię. Ale jak zawsze, zanim historie, to najpierw będą mini historie. Posłuchajcie paru komentarzy. Kochani, po pierwsze, ogromna większość komentarzy pod ostatnim odcinkiem, co oczywiście mnie nie zdziwiło, ale też trochę jednak zdziwiło, no była właśnie o wszystkich waszych psiakach i innych zwierzętach, które utraciliście. Jak się okazało, ta historia była bardzo ważna dla bardzo wielu z was, jak się okazuje. Mówię, co nie jest dziwne, aczkolwiek trochę jednak zaskoczyło mnie, że tam dziewięćdziesiąt procent wszystkich komentarzy było o tym, jak bardzo zwierzęta jednak, wiecie, są ważne w naszym życiu, nie? Posłuchajcie tylko jednego oczywiście komentarza, mogłem wybrać dowolny, akurat ten mi się rzucił w oczy na początku, gdzie Miro pisze tak. Witaj, ojcze Adasiu. Ja też mam ból po stracie pieska, szesnaście lat. Rambo, mały Shih Tzu. Wierzę, że święty Franciszek, któremu pies lizał rany, wiem, że go zabrał do grona psich aniołków. Nawet teraz, po roku kręci mi się łza wokół. Najgorsze było podjęcie decyzji, żeby mu skrócić mękę. To poczucie winy. Nie mogłam długo o tym zapomnieć, czy ja miałam takie prawo. Jak odchodził, zabrałam go do naszego pięknego ogrodu pełnego kwiatów i mówiłam mu, że tak jest w niebie, że ma tam biegać i skakać, tak jak biegał i skakał tutaj w naszym ogródku między kwiatami i trawą. Wychowały się przy nim nasze dzieci i my, rodzice, nauczył nas cierpliwości i dyscypliny, bo przez czternaście lat jego życia podawaliśmy mu leki na padaczkę dwa razy dziennie. Kochał wszystkie koty, które się przewinęły przez nasz dom, a było ich chyba z pięć przez te piętnaście lat. Dziękuję za tę historię, była dla mnie ważna. Pozdrawiam, Lusia. Kochani, wielu z was takie rzeczy właśnie pisało o waszych zwierzętach. To są bardzo ładne te momenty, nie? Tego bycia w ogrodzie. Tak, kochani, wierzę, że kiedyś w ogrodzie, w którym będziemy wszyscy, będą również z nami te niezwykłe stworzenia, które Pan Bóg stworzył. Kochani, jeszcze z drugiej strony, ta sama historia, ale z drugiej strony, Sądzę pisze tak. Tak bardzo przemawia do mnie ta historia i rozumiem ból autorki. Jako lekarz weterynarii codziennie staję przed wyzwaniami, których wiele osób wokół mnie po prostu nie rozumie. Dla otoczenia mój pacjent to tylko zwierzę, dla mnie to życie. Życie, które zostało mi powierzone pod opiekę.
Każde istnienie, które trafia w moje ręce, traktuję jak cichy dar od Boga. Mały przyjaciel, który uczy nas miłości bezwarunkowej, cierpliwej, wybaczającej. Ten, który zaraz po tym, jak na niego nakrzyczysz, przynosi ci piłkę, który wyciąga cię z domu, gdy za długo siedzisz na kanapie i który, kiedy dopada cię rozpacz, po prostu kładzie głowę na twoim kolanie, patrzy w oczy i merda ogonem, jakby chciał powiedzieć: jestem tu z tobą. Kochani, to jest w ogóle niezwykłe, to przepraszam, przerwę. To jest niezwykłe, nie? Że psy tak mają, że psy potrafią doskonale wyczuć nasz nastrój, nie? Że one są naprawdę jak towarzysz. Dlatego każda eutanazja to dla mnie ogromnie trudne przeżycie. Czy to na pewno etyczne? Próbuję sobie tłumaczyć, że skracam cierpienie, że to jest ratunek. Ale serce i tak drży, bo nie zawsze mam pewność, czy naprawdę zrobiłam wszystko, co mogłam. Szczególnie wtedy, gdy zwierzak trafia do mnie zbyt późno, kiedy właściciel zbyt długo zwlekał z pomocą, a teraz oczekuje cudu, albo gdy jedyny, jedyną granicą między życiem a śmiercią są finanse lub brak, brak chęci do walki. Noszę te historie w sobie i najczęściej nie mam z kim się nimi podzielić, bo mało kto rozumie, że dla mnie to nigdy nie jest tylko zwierzę. A jeszcze kiedy słyszę, że weterynarze nie mają powołania, że chodzi tylko o pieniądze, to boli najbardziej. Nie wyobrażam sobie siebie w innym zawodzie, ale prawda jest taka, że czasem to wszystko człowieka naprawdę przerasta. I tu jest wciąż tyle pytań bez odpowiedzi. Kochana, dziękuję Ci za y, Twoją pracę. Tak, Twoja praca to jest powołanie, kochana. Oczywiście, że to jest powołanie. Weterynaria to jest absolutnie cudowne powołanie opieki nad zwierzakami też i odprowadzanie ich często z tego świata. Kochana, miej dalej takie serce, jakie masz, nawet jeżeli ono czasem właśnie boli z tych powodów. Kochani, jeszcze z innego tematu, żebyśmy się w kółko tylko nie kręcili wokół tego jednego. Majlianna pisze tak. Wędka w dłoni, woblery na szczupuna gotowe, żywe robaki na płotki nakopane. I teraz czekam, aż coś się złapie. Two hours later. Ojczulku, mam wrażenie, że te ryby to sobie przerwę zrobiły, by cię słuchać. No spławik ani drgnie. Ale chociaż serducho się cieszy, że mogłam cię słuchać w pięknych okolicznościach przyrody nad jeziorkiem. Pozdrawiam, Żonkilek. Ja nie ukrywam, nigdy nie pojmowałem łowienia ryb. W sensie tato mnie zabierał, kiedy byłem dzieckiem, ale ja tego nie znosiłem. Nie, nie potrafiłem. Znaczy, ja mam jakieś bardzo wrażliwe serduszko, jak to mówią. Kiedy widziałem tę rybę na ten hak nabitą, jakoś nie wiem, no nie mogłem. To mnie absolutnie przerażało. Pewnie bym też nie mógł być weterynarzem właśnie, bo ja bym też, mi się serce rozpadło na widok cierpienia zwierząt. Pamiętam, jak jamniki, jednemu szczególnie mojemu pomagałem odchodzić, w sensie byłem przy tym. Ostatni pies jeszcze, jak mój tato był chory. Oni tak naprawdę razem odeszli. Mój ostatni pies odszedł no, dosłownie chyba tydzień czy dwa tygodnie przed śmiercią mojego taty. Więc jakby zawinęły się jeszcze przed swoimi właścicielami. No to było trudne.
Kochani, bo się rozgaduję. Jeszcze proszę posłuchajcie jednego komentarza. Przypadkowa dziewczyna. Taki ma nick. Ja czekam właśnie na samolot do domu, gdzie staram się latać przynajmniej dwa razy w roku. Lubię słuchać historii potłuczonych, tak jak lubię wieczorami patrzeć w okna mieszkań. To znaczy nie, żeby podglądać, tylko po prostu patrzeć i myśleć, jak wiele jest historii za tymi oknami. Jak wiele serc połamanych, posklejanych, nowonarodzonych, serc na ramieniu, na dłoni drżących. Pomaga mi to zaakceptować moje własne serce i moją własną historię. Wiem, że brzmi to tak, jakbym pocieszała się tym, że inni mają gorzej, ale to nie tak. Czuję się jakieś braterstwo w tych trudach. Ja bardzo potłuczona i rozczarowana Kościołem wyjechałam na koniec Europy, gdzie staram się trwać przy Bogu. Nie jest to dla mnie proste, ale się nie poddaję. No i choć wydawało mi się, że to już marzenie szczętej głowy, to znalazłam tutaj miłość. Jest ateistą, ale towarzyszy mi zawsze, kiedy może i próbuje zrozumieć. Niestety moja miłość nie potrafi zbyt wiele po polsku, ponad to, że na pytanie, która godzina odpowie w pół do komina, a na co tam mówi hipopotam. No i jeszcze niekiedy potrafi oznajmić w drodze do kościoła, że idziemy Bogu. A to akurat ładne. Idziemy Bogu. Dlatego piszę z zapytaniem, czy może zna ojciec albo ktoś z was słuchających podobne materiały po hiszpańsku albo po angielsku? Wiem, że to trochę jak promowanie konkurencji, ale ufam, że na tym rynku zakaz konkurencji nie obowiązuje. Kochana, zdecydowanie nie. Po prostu chciałabym móc przemycić coś wartościowego też jemu, a bardzo trudno mi znaleźć coś, co byłoby takie trochę bardziej współczesne i dla młodych, ale też nie przypałowe. Szukam, lecz nie znalazłam. Więc bardzo proszę o polecajki. Płacę w zdrowaśkach. Yy, kochana, po hiszpańsku to niestety nie znam, bo hiszpański internet jest mi, jest mi dosyć obcy, natomiast po angielsku tak. Po pierwsze, warto sobie zerknąć, są takie dwa kanały w Stanach Zjednoczonych. Jeden nazywa się ojciec Mike Schmitz. Mike Schmitz, on jest chyba, cały, cały kanał się w ogóle chyba nazywa Ascension, ale jak piszesz nazwisko Father Mike Schmitz, to znajdziesz. To jest taki mocno współczesny ksiądz, gadający trochę jak langusta i trochę, że tak powiem, poważniejszej półki, więc nie wiem, jak to tam siądzie od razu twojemu lubemu, ale no fantastycznym człowiekiem jest biskup Robert Barron. Matko, ciągle tu słuchajcie jakieś karetki jeżdżą, nie wiem, czy to słyszycie, ale cały czas jeżdżą, nie wiem, coś się chyba stało, bo to non-stop, co minutę. Więc Robert Barron ma kanał na YouTubie, to jest fenomenalny biskup. Był z Los Angeles, ale wiem, że już gdzieś jest przeniesiony gdzieś indziej. Nie pamiętam w tej chwili gdzie. I warto go posłuchać. Ja go często słucham, jako szukając inspiracji, więc Robert Barron, wszystko to jest po angielsku, to bardzo, bardzo polecam. Kochani, zróbmy teraz czołóweczkę. To są historie potłuczone. A to jest odcinek o Sylwii, co się z religijnością pokłóciła.
Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na to nasze dzisiejsze spotkanie. Dzisiaj historia niezbyt długa, dlatego też sobie pozwoliłem na te dłuższe komentarze, ale też ważna historia, myślę. Proszę posłuchajcie. Kochany ojcze Adamie, będzie mi bardzo miło, jak towarzyszyć tej historii będzie dobra szamka i gorąca kawka. Kiedyś mówiłeś, że jesteśmy langustową rodziną, więc siorbanie też ujdzie. Zdecydowanie tak. Zawsze to jakiś sposób na pauzę przy długim czytaniu. Ja mam nadzieję, że takim tytułem zwiększę swoje szanse na trafienie do ciebie, bo oryginalny tytuł był właśnie historia do szamki i do, i do picia kawki. Słuchając historii potłuczonych, chyba przede wszystkim zerkając w komentarze pod różnymi langustowymi filmikami, zawsze mnie porusza ogrom potrzebujących serc, takich w chorobie, w osamotnieniu i zwątpieniu. I jest to tak poruszające, bo widzę od razu kontrast w stosunku do mojego życia. Ja jestem zdrowa. Dwa słowa, w których zawiera się no niesamowita łaska. Jestem zdrowa. Czemu ja tak, a inni nie? To bardzo proste i ograniczone myślenie, wiem, ale jakoś przez moje dwadzieścia cztery lata życia jeszcze tego nie skumałam. Kochana, jako starzec już, czterdziestosiedmioletni, powiem ci, poczekaj, poczekaj. A pewnie wszyscy starsi ci jeszcze bardziej powiedzą. No nie dziwne, znaczy nie dziwne, oczywiście zdarzają się choroby również w młodszym wieku, nie? Ale no właśnie, to nie jest aż tak zaskakujące, kochana, że skoro masz dwadzieścia cztery lata, to, to jesteś zdrowa. Odpowiedzi na to takiej wprost nie ma pewnie, ale może jest jakiś kierunek myślenia, jakaś rzeczywistość duchowa, która pomaga to sobie poukładać. Jak ty sobie z tym radzisz? Masz na to y, o wiele większą ekspozycję. Dla jasności, to nie tak, że wchodzę w tryb cierpiętniczy, bo ja mam tak dobrze, a inni walczą o każdy dzień. Ja mam naprawdę ogrom wdzięczności, czuję przez większość czasu po prostu lekkość. Wiem, że wszechświat mi sprzyja, że będzie okej, wystarczy nie przeszkadzać zarządowi w robocie. No i to działa. To jest jeden z powodów, dla których opisują mnie jako tą zawsze uśmiechniętą, zawsze promienną. Wiem, że jestem zaopiekowana i ze, że ze wszystkim sobie poradzę. Oj matko, jak ja mam ochotę ci mówić, dziewczyno, poczekaj, poczekaj. Bo jakby nie patrzeć, napęd procesora to mamy jako ludzie boski, dosłownie. Łatwo mi znaleźć powody do radości, jak chyba każdej osobie bez większych trosk, a jak człowiek ma taki stan, to i zębiska szczerzy łatwo. Jakoś tak to samo przychodzi. Jestem tą jedną dziewczyną, która się szczerzy do obcych ludzi. Oczywiście nie wszystkich. Część mężczyzn jest wykluczona z tej listy. Jest ich jeden specyficzny typ, co bierze to wszystko za flirt. Przy takich trzeba po prostu patrzeć daleko. Ale do zdecydowanej większości się szczerzę. Jestem chyba takim golden retrieverem na dwóch nogach. Dlaczego ja mówię taki długi wstęp, do czego to zmierza? Do trzech rzeczy.
Przez to, że jak obdarzona się czuję, tutaj gorące pozdrowienia dla Piotra, co mistrzem perfekcjonizmu został, to jest odcinek sto pięćdziesiąty szósty Historii Potłuczonych, czuję, że mam misję robić turbo odjechane rzeczy. Nie, że po prostu być tu i teraz, w obecności, tylko robić wszystko na dwieście procent, no bo nie ogranicza mnie w zasadzie nic. Ja już nie przepalam zasobów na walkę z depresją, trudną pracę, przemocowych bliskich czy inne trudności, więc dlaczego miałabym nie robić? Mam w rodzinie kogoś całkowicie sparaliżowanego. Od dwudziestu lat nie jest w stanie nawet zgiąć palca. Może tylko mrugać, jeść i pić, ledwo, ledwo może mówić. Zajmują się nim jego rodzice, on ma niemal pięćdziesiąt lat. Oni są już dziadkami. A robią wszystko wokół niego niemal sami. Nie chcą absolutnie słyszeć o specjalistycznej pomocy z zewnątrz. Nikt w rodzinie nie ma gotowości, aby rzucić swoją pracę, zmienić miejsce zamieszkania, aby być przy nich i pomagać. Mieszkają też po prostu w innym województwie. Yy, chciałabym tak. Ja od gimnazjum, kiedy dość fanatycznie wkręciłam się w Kościół, często wraca do mnie myśl, że moim powołaniem jest mieć taką wiarę, aby ten wujek wyzdrowiał. Jak byłam nastolatką, to miałam takie właśnie magiczne myślenie, że jak odmówię taką konkretną, długą nowennę, no to wiadomo co, nie? To minęło mi na szczęście, ale tu przechodzimy do punktu numer trzy. Wspomniałem wcześniej o Piotrze, co mistrzem perfekcjonizmu został. Bardzo rezonuje ze mną jego historia. On co prawda pochodził z katolickiej rodziny, ja nie. Z rodzicami byłam w kościele może raz na mojej pierwszej komunii, może jeszcze na jakichś próbach do tej komunii. Ale w gimnazjum coś we mnie kliknęło. W trakcie Wielkanocy u babci w innym województwie poszłam z nią na poranną mszę w niedzielę. Pierwszy raz usłyszałam scholę młodzieżową, ich energia mnie poniosła. W domu przy stole, jak patrzyłam na te smakołyki, to czułam, że to nie może być tylko o jedzeniu przecież. Tego dnia odkryłam za jednym zamachem zespół Nie ma go tu, Fish Eclectic i kochaną Langustę. Od tamtej pory ciągnęło mnie na mszę kilka razy w tygodniu. W liceum był chyba pik mojej religijności. Jeździłam ze scholą z innego powiatu po różnych wydarzeniach na adorację. W kościele albo w sali młodzieży franciszkańskiej niemal non-stop byłam. Muzyka, bębny, nastrojowe światła, no katolicki brokat. Potem przyszło pragnienie, aby mieć osobistą relację z Jezusem i abym była taką katoliczką ze świadomego wyboru, a nie z przypadku. Bo akurat urodziłam się w kraju i rodzinie, gdzie to idzie z marszu i od górnego przydziału. No i tu się ta historia tłucze, przynajmniej w moim odczuciu. Wierząca jestem dalej. To dla mnie oczywiste, że jest nad nami siła, moc, coś absolutnie nieogarniętego, innego od wszystkiego, co znamy, co, to są same wielkie litery, jest. Prowadzi, chroni, w tym wszystkim się jakoś wydarza. I jak coś zaczyna nas przerastać, to sygnał, że próbowaliśmy wyłącznie ludzkimi siłami coś skończyć, a to wiadomo jak się kończy. Ale, mimo że wierząca jestem dalej, to religijna, no chyba wcale.
Jakbym urodziła się w innym miejscu na świecie, pewnie byłabym przekonana, że Allah to prorok. Potem może bym dorosła. Zobaczyła, jak przemocowi są dżihadzyści, nie trzymałoby mi się to kupy i zaczęłabym potajemnie uczyć się więcej na temat wiary i duchowości. Ale chodzi mi o to, że ten zestaw obrzędów i przekonań dla danej religii w większości jest jak zasłona dymna. To, co uważamy za święte i prawdziwe, w innym miejscu na świecie nie ma racji bytu. Skoro wszyscy umieramy, wszyscy odczuwamy miłość do bliźniego, do samego siebie, w większości czujemy, że życie na ziemi to tylko chwilka, że jest coś większego, że odczuwamy pokój w sercu, to chyba musi być jakiś wspólny mianownik. Może jakbym zrozumiała prawdziwą istotę obrzędów religijnych, jakichś dogmatów, to bym zmieniła myślenie. Na ten moment, gdy widzę, że ludzie je wykonujący gorliwie często są bezduszni i okrutni, no to to jest jak farsa. Langusta na palmie tak naprawdę to jedyny łącznik z tym światem. Dużo ukojenia i spokoju dla wszystkich, którzy tego potrzebują. Ja was tulę. No właśnie. Imię proszę mi zmienić. Wolę być anonimowa. Pa. Tu oczywiście jest prawdziwe imię autorki, ale podałem Sylwia. Kochana, króciutka historia, lekko chaotyczna, ale bardzo ci dziękuję za tą historię. To jest ważna historia. Droga Sylwio, zaraz też powiem, dlaczego wybrałem akurat takie imię dla ciebie. Droga Sylwio, to o czym piszesz, to jest jednocześnie bardzo ważna i bardzo delikatna i bardzo krucha i bardzo taka jakby rzeczywistość, której łatwo się pomylić, łatwo się pomylić w różne strony. Bo powiem ci tak, masz rację i nie masz racji. W sensie bardzo masz rację, jest w tym, co piszesz, wiele rzeczy bardzo potrzebnych nam, katolikom, ale też troszeczkę nie masz. W jakim sensie? Kochani, nie oszukujmy się, absolutna większość, nie mówię, że sto procent, ale absolutna większość wszystkich naszych, wiecie, i teraz mówię ze strony katolickiej, nie? Naszych rytuałów, naszych nabożeństw, naszej, no właśnie tego, co autorka nazywa religijnością, czyli różnego sposobu wyrażania naszej wiary. Kochani, pamiętajmy o tym. Absolutna większość to są czysto ludzkie wymysły. I uwaga, kiedy mówię czysto ludzkie, to nie mówię tego pejoratywnie, w takim sensie, w takim razie to bez sensu, tylko trzeba pamiętać, że one są ludzkie, a nie boskie. Czyli nie są żadnym przez Boga nam danym wyrazem tego, jak coś ma wyglądać. Mało tego, są zmienne, mogą się rozwijać, niektóre mogą zanikać, potem mogą wrócić, a niektóre mogą nigdy nie wrócić, niektóre się mogą okazać w ogóle nietrafione, a niektóre się okażą bardzo trafione i będą trwały przez wieki, ale potem i tak się zdezaktualizują i tak dalej. Kochani, jedną z największych niebezpieczeństw religii, i uwaga, tak mają też oczywiście inne religie, nie? Jest takie ubóstwienie naszych ludzkich wymysłów.
Kochani, tak patrząc, że tak powiem, z punktu widzenia ewangelicznego, z punktu widzenia samego sedna naszej wiary, to jest jedna rzecz, że tak powiem, która rzeczywiście jest niepodważalna, aczkolwiek jej wyraz jest na, na, również ludzki, ale jakby istota jest niepodważalna. I tym wyrazem religijności naszej jest coś, co nazywamy Eucharystią, nie? Dlatego, że to nie jest coś, co sami sobie wymyśliliśmy, to nie są nabożeństwa, tylko to jest coś, co nam sam Pan Jezus zostawił. Czyli to, że jest takie miejsce i takie wydarzenie związane z ucztą, związane z chlebem i z winem, bo On nam zostawił te znaki, w których On się rzeczywiście staje, co nie? To nie jest coś, co po prostu można zostawić, żeby powiedzieć, to jest czysto ludzkie. Nie, to jest od Niego. Oczywiście wyraz już tego, czyli to, w jaki sposób to się odbywa, nie? Jest zmienny, jest ludzki. Wiecie, że Eucharystia tysiąc lat temu wyglądała inaczej, pięćset lat temu wyglądała inaczej, siedemdziesiąt lat temu przed Soborem Watykańskim drugim wyglądała inaczej, a teraz wygląda inaczej. I oczywiście, że są ludzie, którzy twierdzą, że jakaś jej forma czasowa to jest jedyna słuszna, nie? No, no na tym polega, że tak powiem, to ubóstwienie pewnych ludzkich rzeczy, że to była jedyna słuszna forma danego, danej rzeczy. Nie, nie była. Skończyła się, zmieniła się, będzie nowa. Za dwieście lat może będzie jeszcze inna, a za tysiąc, jeżeli świat będzie istniał, będzie jeszcze inna. I jeżeli chodzi o religijność, to zasadniczo to jest ta jedna rzecz. Mówię, nawet nie jej forma, tylko samo to, że jest takie wydarzenie w ludzkim świecie, które daje obecność Boga, która jest niepodważalna. Natomiast pamiętajcie, kochani, o tym, że wszystko inne, i teraz nie mówię tego, żeby tego nie szanować, tylko żeby temu nie nadawać zbyt wielkiej wartości. Wszystko inne, kochani, wszystkie nabożeństwa, wszystkie nasze modlitwy, wszystkie litanie, wszystkie inne tak zwane sakramentalia, wszystkie nasze sanktuaria, wszystkie kościoły, ich wyraz, to są wszystko ludzkie rzeczy. I to, uwaga, nie oznacza, że można to po prostu odrzucić, ale nie można temu nadać boskich ram. I kochana, ty w tej chwili jesteś, że tak powiem, na takim wahadle, nie? Kiedyś miałaś ten pik duchowości, to ci się w końcu rozmyło i teraz jesteś jakby po drugiej stronie, gdzie wszystko to ci się wydaje takie marne. I uwaga, to dobrze, tylko nie wolno też być w takim czymś, że to jest totalnie niepotrzebne, bo my jako ludzie potrzebujemy pewnych ludzkich ram, pewnych ludzkich wyrazów tego, jak wierzymy. Więc nie chodzi o to, żeby to odrzucać. My potrzebujemy namacalnych sposobów wyrażania wiary. I myślę, że cała droga prawdziwego człowieka szukającego Pana Boga polega na takim nieustannym trochę wychylaniu się w dwie strony. Czyli zachwycasz się pewną formą, wchodzisz w pewne religijne obrzędy, w pewne celebracje, one cię na początku strasznie karmią i wydają ci się niesamowicie życiodajne i życionośne. Uwaga, i są takie, no a potem, że tak powiem, się kończą, się marnieją. Potem się okazuje, że są tylko ludzkie i niewystarczalne i potrzebne są nowe. Mało tego, prawdziwa droga duchowa prowadzi do coraz większego takiego ubóstwa, w takim sensie coraz mniej jest ci potrzebne, coraz mniej tych wyrazów jest ci potrzebnych, aż w końcu w ogóle zostajesz sam na sam z Bogiem. I to nie znaczy, że odrzucasz to wszystko inne. Szanujesz to wszystko inne, ale to już to cię nie karmi, to, to już nie jest czymś, co cię prowadzi. To cię doprowadziło tam, ale już cię nie prowadzi. Więc kochana, ja się twojej drogi zupełnie nie boję tego, co ty piszesz. Jasne, jeżeli w pewnym momencie stwierdzisz w takim razie, ten ludzki wyraz nie jest mi w ogóle potrzebny, tak. Tu właśnie uważam, jest coś, z czym się nie zgadzam, bo my nie, nie potrafimy jako ludzie z cielesnością, z, wiecie, z emocjami, ze zmysłami, ze wzrokiem, słuchem, węchem i tak dalej, nie umiemy żyć bez tych rzeczy normalnych, tylko nie wolno nadać boskich wymiarów. I dla mnie jedną z takich najważniejszych, jakby wiecie, jak to nazwać, cech wiary prawdziwej jest to, że żeby być w Kościele, trzeba go porzucić. Ja wiem, jak to dziwnie brzmi to, co ja mówię, ale żeby naprawdę być w Kościele, trzeba jednocześnie być nieprzywiązanym do niego. Żeby naprawdę być w różnych liturgiach, trzeba być nieprzywiązanym do nich. Żeby być w różnej teologii, trzeba być nieprzywiązanym do niej. Chodzi o to, że jakby uznajemy je wszystkie za dobre i prowadzące nas, ale niewystarczające. Mamy taką tendencję, że chcemy rzeczy wystarczających, chcemy, żeby były pełne, żeby nam dawały wszystko. Nie ma takich rzeczy w ludzkim świecie, bo Bóg to wszystko przekracza. Czy ja wierzę, tak jak ty tu piszesz, że de facto we wszystkich religiach ludzie szukają Boga? Tak wierzę, tak wierzę, tak, tak wierzy Kościół. I to wcale nie oznacza, że w takim razie nie ma znaczenia, gdzie się jest. To, to nie jest, to wcale tak nie jest. Wiem, że zaraz będą mi to zarzucać. No nie? Pamiętacie to, jeżeli ktoś chce posłuchać o tym więcej, to sobie posłuchajcie tego mojego bukłaka, kiedy komentowałem te słowa papieża Franciszka, kiedy on powiedział, że wszystkie religie prowadzą do Boga, nie? Co tak naprawdę miał na myśli? To wcale nie jest żadna zachęta do nieopowiadania ludziom o Panu Jezusie. Nie, nie, nie. Absolutnie nie. Ale to nie może prowadzić do tego, że my kasujemy Pana Boga ze wszystkich innych dążeń ludzkich. Yy, więc kochana, bądź na tej drodze, tylko bądź świadoma, no właśnie tych dwóch rzeczy, że jednocześnie bardzo potrzebujemy ludzkich wyrazów wiary i one są piękne, należy je szanować. Szanować to nie znaczy ubóstwiać. Właśnie szanować i wykorzystywać, dopóki są życiodajne, ale nie wolno z nich zrobić rzeczy właśnie boskich. Rzeczy, które są tylko i wyłącznie Bogu przeznaczone i jakby przez Boga wymyślone. Nadałem ci imię Sylwia, bo Sylwia to znaczy dzika. To znaczy dzika, taka z lasu. I uważam, że każdy chrześcijanin tak naprawdę powinien być z lasu. Czyli powinien być jednocześnie w pewnych regułach i strukturach, bo one są bezpieczne i one dają pewien kierunek i to jest bardzo ważne, ale nie można go w nich zatrzymać. Musi być trochę jak taki dzik, jak taki wilk. Zresztą to się wzięło trochę od wilka z lasu, od takiego dzikiego wilka z lasu. To jest twoje imię i takim trzeba zostać. Czyli jednocześnie być w tych wszystkich strukturach, ale ich nie ubóstwiać.
To się domaga oczywiście, kochani, pewnie znacznie więcej jakiegoś komentarza i pewnie, zresztą takich komentarzy już dużo u mnie było, ale myślę, że jeszcze dużo pewnie, pewnie będzie. Więc dzika nie bój się, tylko poszukuj i, i nie ustawaj w tej drodze, jednocześnie nie odrzucając, a jednocześnie nie zatrzymując się na żadnych z tych, z tych form. Kochani, taka dzisiaj historia, taka dzisiaj historia poszukiwania. Chyba tyle, niech będzie na dzisiaj. Pamiętajcie, bądźcie dobrzy dla siebie, bądźcie dobrzy dla innych. Kochajcie siebie, kochajcie innych, a nade wszystko kochajcie Boga. Bardzo was ściskam, bardzo was pozdrawiam, bardzo was błogosławię i do usłyszenia za tydzień w kolejnej historii. Pewnie za tydzień będzie jakieś już takie poważniejsze mięso, nie? Bo ostatnio, znaczy nie mówię, że to nie są ważne historie, tylko jakieś takie będzie mięcho, mięcho, ale to zobaczymy za tydzień. Tymczasem miejcie się proszę najlepiej na świecie. Wszystkiego dobrego z Bogiem. Pa, pa.